Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek 12 tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Mateusza mamy piękne obrazy, które Pan Jezus nam zostawia. Po pierwsze obraz: nie rzucajcie tego, co święte, psom, nie dawajcie swoich pereł przed świnie. Dalej mówi: wchodźcie ciasną bramą, bo szeroka brama prowadzi do zguby. Ale przede wszystkim zasada, którą nam Pan Jezus dzisiaj zostawia. Zasada mówiąca o tym: wszystko, co chcecie, aby wam ludzie czynili, wy im czyńcie. Czyli, kochani, zobaczcie, że Pan Jezus mówi do nas dzisiaj: jeśli chcesz, aby człowiek żył z tobą w zgodzie, zacznij ty prowadzić do zgody. Jeśli chcesz, aby człowiek był dobry dla ciebie, ty bądź dobry dla niego. Jeśli chcesz, aby człowiek cię miłował, ty miłuj niego. I kochani, takich przykładów moglibyśmy podawać jeszcze pewnie wiele, ale ta zasada, która jest zasadą życia ludzkiego, wszystko, co chcesz, aby człowiek tobie zrobił, najpierw ty zrób jemu. Kochani, Pan Jezus właśnie nas uczy dzisiaj tej zasady, abyśmy się wzajemnie miłowali. Można by tak powiedzieć, że ta zasada czynienia tego, co tobie miłe, drugiemu człowiekowi jest bardzo, bardzo nam potrzebna. Zatem, kochani, wsłuchując się w dzisiejsze słowo, prośmy Jezusa, prośmy Boga, aby nam błogosławili w tym, abyśmy najpierw my czynili dobro drugiemu, a potem, aby to dobro do nas wracało. Życzmy sobie tego i pamiętajmy, wszystko, co chcecie, aby wam ludzie czynili, wy im najpierw czyńcie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wtorku z Panem Bogiem.